Cześć widzowie, z tej strony Bananik, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Aleksiu jeden, dwa, trzy. <laughs> yy, nasz drugi odcinek z LEGO Fortnite.
L, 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 L. Ja dzisiaj, ja dzisiaj mam... Tak, to prawda?
Yy, no. Więc chodź za mną.
Dzisiaj będę trochę więcej gadał, bo na tamtym odcinku bardzo mało gadałem.
No, ale i tak byłeś tak rozgadany.
Chyba.
Gadu, gadu, gadu i tak było.
No, ja zawsze jestem rozgadany. Bo...
Dobra, lecimy do kopalni w tym odcinku.
No, bo ja, ja, ja to jestem gadu, gadu, gadu.
Tak mamy daleko kopalnię.
No, bo mieliśmy właśnie, ja w tym odcinku chciałem y, y, na przykład, nie wiem, ogólnie to my ostatnio nagrywaliśmy odcinek ten, ten, no ten pierwszy.
Idź do kopalni. No. Mm, no przed chwilą.
No i teraz zaczynamy od razu drugi.
Dosłownie przed chwilą.
No tak, no tak kilka sekund i od razu.
Półminutowa przerwa od nagrywania piętnaście sekund i od razu następny odcinek poszedł. Więc...
Y, a ten, y, idziemy do tej kopalni, bo to kopalnia.
O kurde, tam jest kopalnia, tam jest kopalnia.
No ale tu też jest kopalnia.
Tutaj jest też. To jest mega blisko.
No to, no tutaj jest. Za, za tobą jest.
Nie, za, za mną, no.
No tutaj.
Gdzieś tutaj. Tu?
No tutaj, gdzie ja jestem? No to jest kopalnia.
Ano? Dobra, wchodzimy, chodź.
<laughs> Wow, lecę, lecę. Do kopalni lecę.
Lecę przed siebie.
Wow, wow, boję się, boję, boję, boję się.
Kurde, ej, ja też. Ciemno tu jest. Granit.
Granit.
Typek, ty to, to kop? Ja to... <laughs>
I poczekaj, poczekaj. To to?
Dobra, chodź. Trzymajmy się razem, bo ja się cykam trochę też.
Poczekaj. Ja też. Bardzo się cykam, to znaczy raz tu byłam, ale i tak się boję.
Jakieś grzyby tu są.
Drewno tego nie zbieramy, bo to... Gdzie, gdzie na przykład jest jakieś drewno?
Ej, ale mi ścięło, ale mi ścięło gierkę.
Co? Co to za po... Nie, bus! Bus! Bus!
Uciekaj!
Bus! Nie, uciekamy z tej kopalni, tu jest bus! E, e, nie, e, idzie, idziemy szukać kolejnej kopalni, bo tu boss chodzi.
Uciekaj!
On tutaj nie wejdzie, ale...
Dobra, porobimy go. Porobimy go.
Nie, nie porobimy go! To jest boss! Jak ja oglądałem odcinek...
Nawalałeś się kiedyś z bossem? Czy oglądałeś?
Nie, nigdy, nigdy. Widziałem na odcinku, jak się nawalają, ale to dy- dynamity są potrzebne zazwyczaj. Chyba to boss, albo jakiś potwór dziwny.
Uciekaj!
O Boże!
Uciekaj!
Mówiłem!
Uciekaj!
Mówiłem, że to głupi pomysł.
Jezus, ja chciałem się z nim nawalać! Ale emocje!
Ty chciałeś...
Ale emocje, ale emocje!
Ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę z tej kopalni, ja się za bardzo boję, nie?
On tam jest! On tam jest, ja wychodzę, ja wychodzę!
Ja wyszłem!
O kurde!
Idziemy do innej kopalni.
O kurde, ja też!
W innej kopalni go nie będzie, dawaj.
Ale mi zimno!
Idziemy do innej kopalni.
Ale mi zimno. A jest gdzieś... Ej. Kurde! Na drugiej ej, stronie jeziora jest inna. Jest jeszcze deszcz pada.
Gdzie? Tak, to idziemy do naszej chaty na razie.
Tak. Do chaty. Jednak to nie było tak długo, po prostu nie, nie umieliśmy tego znaleźć.
No dokładnie, bo...
Co nie?
No tak. I, no tak.
Ej, znowu skrzynia!
Nie, to ta sama. Co jest?
Inna!
I wilk! I wilk! Ja.
Uciekaj! Dobra, ja myślałem, że jeszcze wilk po nas przyszedł.
No?
O, grządka kukurydzy.
Nie! Ratunku!
O, jajko z niego wypadło.
Uważaj!
Jajko.
Uważaj!
Piosenka o jajku.
Wilk!
Dobra, robimy go na łatwiźnie.
Yy, dobra. Skorupiaka bym chciał jeszcze jakiegoś.
Ja też.
Skorupiak! Tu jest skorupiak!
Skorupiak. Ej, wykrakałeś! Mówisz i masz.
No wykrakałem i dobrze, że wykrakałem, bo teraz będziemy mieli, wiesz co.
No. Skorupiaki są dobre. No.
No i teraz idziemy ulepszyć.
Ale jest na nadradzenie.
Tylko deski jeszcze.
No. Nie, a ty, ty przecież masz deski.
Ja. No, no sześć, ale nie wystarcza. Nie wystarcza.
Wystarczy chyba. To tartak zrobimy.
Nie, osiem, osiem było.
Tartak ogarniemy. Pająk.
Najwyżej. A dobra, to ja już lecę do wioski. Y...
Ja też. Już widać dym.
Tak, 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 to prawda. Y... Ja, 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 jak ja się cieszę.
Ale dymy były.
No, lecimy.
Jezus, jak ja podszedłem do tego bossa, ja się...
Farmer!
Naprawdę? Ja się chyba nigdy tak...
Farmer. Ej, weź go wywal. Weź go wywal. Weź go wywal.
No.
Ten, który wszedł.
No.
No, wywaliłeś go?
Też go chcę wywalić, ale nie mogę.
No to... Yy, ta
<clears throat> Nie umiem.
Annarka, wyjdź, bo my teraz nagrywamy, naprawdę.
Wiem.
Nagrywamy prawdziwy odcinek na YouTube.
Jezus.
Nie nabieramy cię, naprawdę, naprawdę.
A... Przemieszka moje miasto.
Nie, proszę cię, wyjdź.
Jezus, no Jezus.
Dobra.
Kat, y, to, y, y, dasz, y, dasz mi koronkę, tak, to znaczy tą koronkę możesz mi dać, czy nie?
Jak? Że mianuj dowódcą.
A możesz mi dać?
Dałem ci koronkę, no.
O, no to teraz.
Mm. Dobra. Widzowie. Nie wiem, co się tutaj działo. Chodź, chodź, dołącz. Wyjdź. Szept.
Halo?
O dobra, Jezus, ja nie umiałem dołączyć.
Ej, bo wiesz co, nie wiem, co się stało. Nie wiem, co ja zrobiłem sam. Dobra, musisz usunąć to. Ale słabo. Musimy powiedzieć widzom, że się pomyliliśmy i że nam nie przyszedł
Nie. Spoko. Nie, nie musimy tak gadać, nie musimy.
jakby...
Na spokojnie, wiesz co?
No, dobra.
Na spokojnie, bo... Yy... Ej, w... dołącz do mnie. Twoje itemki.
Właśnie nie mogę. Ej, dobra, to poczekaj, opuszczę ekipę i wejdę, dobra?
Dobra.
Musisz mnie przyjąć.
Okej.
Potwierdź, musisz wcisnąć.
No, no i... Jezus, widzowie. <clears throat> Trzyma? Halo?
No.
Dołącz, spróbuj dołączyć.
No dobra, już dołączam. Po prostu nie wiem. Wcisnąłem gotowość, a było, że nie mam gotowości i nie wiem, co się stało. Czyli musimy zacząć od początku niestety. Przez mój głupi błąd.
Nie musimy. Ty masz... Ej, ja wziąłem twój plecak. Wziąłem twój plecak.
No.
Ty masz ogniwo zasilające?
Co?
Ty masz ogniwo zasilające.
Co ja mam?
Chodź, tu są twoje rzeczy.
Co?
No?
Jak?
Nie wiem.
Gdzie?
Dobra. Ulepszyłem crafting. Zobacz.
Jest! Pierwszy raz, pierwszy raz.
Jest.
Pie...
Kill off.
Kilof nowy.
Nowy. Z kości.
Co to?
Jak z półkorzeni się wiesz, bierze.
Luneta! Ja, ale fajne.
Ej, musimy też zrobić nowy domek. Następny.
Tak, tak.
Tak, no.
Ja, ja sprawdzam coś. O, ten nowy jest!
O, taki za dwadzieścia trzy drewna, który tak dużo łóżek pomieści. Też go widzisz?
Jaki?
Za dwadzieścia trzy drewna. Taki duży.
Tak, ale jest taki, taki nowy jest, taki malutki.
Jaki?
Ten taki...
Taki podwójna chatka?
Ko, ko... Nie, ten taki na dole, jeszcze na dole. Auto! Auto!
Co, możesz?
Ki...
Wiem, można o to już robić.
Y, y, cztery kijki potrzebuję. Czternaście! Przepraszam.
Ej, dobra, robię dom, robię dom.
No to rób dom.
Za
Ale czemu znów noc? No, ja nie chcę nocy.
dwadzieścia trzy.
Ej, a czemu ja siekiery nie mam?
dwadzieścia trzy drewna poszło?
Ej, a czemu ja nie mam siekiery?
A może ja mam twoją siekierę?
Gdzie moje...
Nie mam.
No, może pewnie tak.
Skraftuj sobie.
No, tylko że nie wiem, czy mam itemki na to jakby.
Jezus. Ej, jak...
A nie mogę, granit potrzebuję, głupie to jest.
O.
Nie no, nie głupie, nie wiem czemu głupie. A tak w ogóle to, to się nagrywa, czy nie?
No tak, no. Cały czas się wszystko nagrywa.
A to ja nie wiedziałem.
<laughs> Beka na odcinku, beka na odcinku, Jezus.
Naprawdę. No, straszna beka, nie?
Bek... Ej, straszna bekanie.
Za mnie beka.
Straszna bekanie.
No, straszne bekanie.
Tak, straszne bekanie na odcinku. <laughs> Dobra.
Ej, a jak deski, jak deski się robi?
Ej, ten dom tylko... Co?
Jak deski się robi?
W tartaku.
Tartak? A, to trzeba stworzyć tartak.
Ej, dom za dwadzieścia trzy drewna, a zobacz jaki duży. Zobacz, a tylko dwadzieścia trzy drewna, dobra.
Mm, y, zaraz przyjdę, dobra? Ja zaraz przyjdę, bo ja teraz zbieram granit.
Spoko. O, o, ale mnie serce boli.
Czemu?
W miejscu serca.
Boże. Boże, widzowie, ratu...
Czasem mam takie jakby... Boli mnie.
Widzowie, musicie uratować Ka Kacpra.
<laughs> I zostawić łapkę w górę i sobie dzwoneczkiem.
Tak, tak, to wtedy, to wtedy Kacper będzie uratowany i nie będzie...
<laughs> O, no.
E, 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 skorupiak.
O. <laughs> <laughs> Skorupiak.
No chodź tu, bo skorupiak. A ja nie mam itemków, żeby go bić.
Ej, ja mam twoją siekierę!
No to chodź do mnie!
Kilofem go bij.
Natychmiast!
Już biegnę!
Bak! Ja nie umiem.
Biegnę.
Ja jak kiedyś próbowałem, to nic mi nie wychodzi. Mogę go zacząć...
Weź go tym kilofem nawalaj. Ale skorupiaki są tak dobre.
Jako łukiem nawalam, nie?
No, kuszą.
Łukiem go nawalam. No kurde, nie trafiłem!
Ej.
Ale beka w odcinku nie trafiłem nic.
<laughs>
Kurczę. A o, o kur... przewróciłem się. Ała, boli mnie wszystko. Uratujcie mnie, uratujcie. Zostawcie subskrypcję kolejną. Ała, o moja ręka.
O, oła, mój serce znowu. Ale proszę, się wywaliłeś?
Dobra, tutaj. No normalnie siedzę ten.
Bier to! No bier tą siekierę!
Dobra, to ty bij skorpiaka. Gdzie siekiera jest?
Ale tam jest siekiera! <laughs> Siekiera, motyka, piłka, tyłek, tyłek.
Co się, co się dzieje z tobą?
Oż ty!
Dawaj, co jest?
Oż ty skorupiaku, ty!
Skorupiak!
<laughs> Ej, ale wszyscy mu taką strefkę zakładali.
Petardę mu daliśmy, nie?
No, taką strefkę.
Petarda! Ketchup z niego wleciał, nie?
Ketchup. Ej, e, mój kolega na lekcji angielskiego. E, w ogóle, ej, coś się psuje w naszym, w naszej chatce.
Co jest?
Co?
Ej, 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 nie, nie uwierzysz, ja do ciebie idę.
Masz coś?
Ja do ciebie idę.
No.
Nie uwierzysz.
No.
Jak ja to przyniosę, to ty nie uwierzysz.
No co?
To jest takie fajne. Ja do, ja do ciebie idę.
Mieczyk masz? A ja do ciebie.
Nie, coś o wiele lepszego.
Co? Wiem!
<laughs>
Jezus! Ej, ten, czemu ten pająk ode mnie ucieka?
No bo się cię boi, bo jesteś już za silny. Co jest?
Co dropnęło?
Z tego nic nie dropnie, chyba.
Dropnie. Właśnie dużo...
Nie, to będzie po prostu taka skrzynka.
Właśnie nie, dużo rzeczy z tego dropnie.
Skąd to wiesz?
Bo gram? Co na swoim świecie?
Wilk! Tu, tu,
A jak to jest?
tu.
Co to?
Kuszę odblokowali.
Dostałem rzadkie drewno. Co to jest?
Jakie? Kij.
Rzadkie drewno.
Elasto drewno?
Elast drewno. Elast drewno, no.
Ej, to super to jest!
Jakieś... Jesz, jeszcze jakaś sztabka miedzi.
Fajne to. Ej, nie przestrasz się, dobra?
Dobra.
Elasto drewno. No wiem, że itemki. No zamieszkaj, proszę, zamieszkaj w mojej wiosce.
A czego mam się przestraszyć? Nie, nie możesz, nie może. Ej, zobacz, co ja zrobiłem!
Ej, ona wychodzi, co? Ej, ja musiałem coś kliknąć. I ona sobie odeszła.
Ej, patrz to. Patrz to. A ja, ale nie da się. Kacper, nie da się. A co, żebym się nie przestraszył?
No wrzuć... Patrz na to. No o to mi chodziło.
No.
Rzuciłem pochodnią i nagle... Wow, wy... o, ale pewnie ty masz takie coś, że wow w głowie, co nie? Na pewno. Ej, jak ja...
No.
O, mieczyki możemy? Nie, nie możemy miecza.
Jak nie?
Ej, kompas możemy ogarnąć.
Co? A, no to ogarnij kompas.
A drogi jest kompas w ogóle?
Tarcza!
Nie rób, nie rób, nie wiem.
Linia, jak się robi linię? Nie no, piec, piec mamy.
Mamy piec?
Jakiś.
Ej, ciężki jest kompas, dobra.
Nie!
Ej, my tak mało... Ej, daj, ej, daj drewno, dobra? Daj swoje wszystkie drewno całe.
Poczekaj, poczekaj.
Bo mi się przyda.
Drewno.
Jup.
Poczekaj.
O.
I skorupiak!
Ej, jeszcze elasto mi dał, żeś. No to super jesteś.
Co? Co super.
No super jesteś, no. Dałeś mi jeszcze elasto drewno, no to jesteś kozacki.
A czemu? Ej, co jest? Ej, czemu ja mam... Czemu ja mam trzy i pół serduszka?
Jak?
Nie wiem. Zjadłem mięsko. Zjedz sobie mięsko.
Dobra.
Ej, nie mam mięsa.
Ej, ja jestem szybszy! Ej, czemu ja jestem szybszy? Ej, zróbmy wyścig.
No bo sprintujesz.
Ale zróbmy wyścig. Ej, ale chodź, chodź, chodź.
Dobra. Kto pierwszy dobiegnie do tego drzewa?
Kacper, chodź. Tu. Poczekaj. Nie, poczekaj.
Chodź, chodź.
Musimy się równo ustawić. Równo ustawmy się.
Chodź tu pod dom, chodź pod dom.
Ależ... Bo ja chcę coś przetestować. Dobra, poczekaj.
No.
No. Trzy, cztery.
Trzy. Tak samo.
A! No, tak sam. Ej, ale ja coś dostałem, że, że ja jak zjadłem taką kukurydzę, to ja nagle dostałem jakiegoś sprinta? Nie wiem, co to.
No bo shifta kliknąłeś pewnie.
Nie, do, zjadłem jakąś kukurydzę i coś dostałem.
A potem pewnie shifta kliknąłeś.
Coś, coś tu mam pokazane, że...
O, dzięki za darmo gr...
Nie, ja shifta... Ja shifta nie klikałem. Ja shifta w ogóle nie, klik, nie klikam.
No.
Kacper.
Co?
<clears throat> Może...
Ja mam pięć serc! Zjadłem mięso! Ej, idziemy na wyprawę po mięso?
Pięć? Ja? Ja idę do kopalni. Ja jestem w kopalni.
Tak blisko jest kopalnia przy nas?
No.
Ha. Mega fajnie. Ale ja mam tego...
Ale ja nie mam pochodni.
Jak to nie masz pochodni?
No nie mam pochodni. Ja miałem cztery pochodnie.
A bożem ci zajumał! A, a bożem ci zajumał. Chcę? Ty, cztery masz?
No powin... Nie, miałem cztery. Daj mi cztery pochodnie.
Dobra, bierz.
Daj mi kilka pochodni.
Bierz, ja ci musiałem... Ja ci musiałem zajumać. Bier. Cztery.
Dzięki, ja idę do kopalni jakby.
Gdzie to jest wejście?
No tutaj.
Dobra.
Tutaj.
Ej, a jak tu też będzie boss?
Idź.
To robimy bossa, to pokonujemy bossa bez...
Yy...
Bez problemu.
Nie, nie, nie. Nie, nie dam rady. Ja nie chcę. Ale tu coś jest dziwnego, co nie?
Nie, normalnie.
Co to?
Skrzynka! Klepsonik? Granitowa płyta? Nasiona dyni i bełt. O, bełt się przydadzą.
Co to? Co to jest?
Gdzie ty polazłeś?
Tutaj, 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 chodź do mnie.
Gdzie ty jesteś? Dobra, już idę.
Zobacz, co tu jest.
Ej, no.
Co to jest? Potrzebujemy lepszy kilof.
No.
Skrzynka!
Co tam masz?
Skrzynka. Nic fajnego. Jakąś pian, wełna, wełna, kukurydza i jakiś kwiatek.
Jaki?
O, kolejna skrzynka. To nie jest kwiatek, nie wiem, chyba nasionko.
Aha.
Co to jest?
O, skrzynka.
Poczekaj, co to jest?
Kopalnie są fajne. Klepsonik plus trzy serca.
No jak... Ej, czemu tu nie ma... Czemu tu nie ma żadnych potworów?
Speed trzy na dwie minuty. Ej, Klepsonik jest super. Klepso jagoda. Klep...
Ej, a tak w ogóle, czemu, czemu...
Klep... Kleposon jakoś na pewno.
Kość! Ej, a, a czemu nie ma potworów?
Nie wiem.
Ej, bo ta, ta kopalnia się skończyła już.
No. Może ustawiłem, żeby nie było potworów.
Taka mała kopalnia?
Może.
O nie! Wiesz, że potwory są bardzo... Ale skorpiaki są. A szkielety?
No, to dziwne.
A szkielety?
Nie ma.
A może to są takie mini kopalnie, gdzie nie ma szkieletów? Może to jest mini kopalnia.
Może.
Tamta była bossowa, a to jest mini?
Ej, idziemy do bossowej kopalni?
Nie, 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 nie. Ja, bo ja, ja jakby...
Czemu?
Ja wiesz co? Ja na razie ci powiem, że na razie to ja chcę zbierać itemki jakieś. Ja po prostu jadę, ja...
Mega nam się drewno przyda.
No ja właśnie zbieram, ja idę i niszczę drzewa.
Właśnie kop i kop drewno.
Wszystkie drzewa. Tak. Niszczę drzewa wszystkie.
Tak nam się przyda drewno. Dobra.
I po prostu mm, będzie dobrze.
No.
Okej.
Jezus.
Okay.
Ja już mam... Co? Ile ja drewna mam? Jak ja mam siedemdziesiąt pięć drewna?
Ile? Ja mam trzydzieści jeden.
Ej, to... Dobra, to już możemy iść do chałupy.
Ale ja bym... Yy, a, a yy, masz granit? Co to?
No.
To musisz mi dać granit.
Mam pięćdziesiąt osiem.
E, e, jakby... Mm, tutaj, tutaj jajka są zrobione, bo chyba ty y, chyba robiłeś, Kacper.
Tak, ja, ja, ja robiłem, ja robiłem. Puma do nas przyszła.
No to weź z nią, ja...
Zamieszkaj w mojej wiosce.
Nie, nie może, nie może. Nie może, potrzebu- musimy ulepszyć wioskę musimy.
Ulepszyć!
Ja nie mogę.
Na czwarty level musimy ją ulepszyć.
To to już jest przesada, no.
Czemu ja czuję głód?
Ej, widzowie, już dwadzieścia cztery minuty filmu. Ja tutaj z Aleksem, no.
Co?
Tak to szybko mija.
Ja nie poczułem w ogóle.
Ja tutaj z Aleksem jeszcze coś będziemy sobie grać? A no, będą dla was filmy, ale my sobie pogramy.
Tak, po prostu pobudujemy sobie sami.
Trochę. Sami, tak. Nie wiem, ja, nie, jakieś surowce będziemy zbierać, takie nudne ba- bardziej rzeczy, więc, że, bo na filmie, tak, na przykład surowce będziemy właśnie zbierać, nie wiem, granit.
Tak, i, i może dzisiaj jeszcze coś nagramy, jeśli ten.
Tak, tak.
I jeszcze będziemy, jeszcze kilof zbudujemy, żeby zdobyć ten, ten surowiec w kopalni.
Dobra, to widzowie,
Ten taki dziwny.
mamy pumę. Ej, weź sobie ją, żeby chodziła za tobą, żeby z tobą chodziła. Dobra, widzowie. Ja się tutaj już... Cyk. Widzowie, ja się już z... No, z wami żegnam. Aleksik, ty, ty też się pożegnaj.
No.
Dobra, więc...
No, Boże, no, no, no to papa.
To cześć, widzowie, pa.